Let's burn this mother down.
I hello, to Makler Games i witam w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie... Czujecie ten zapach? To jest chyba zapach expa oraz kamuflaży. Ja pierniczę. I witam w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie pokazuję wam w sumie dwie strategie, jak efektywnie zdobywać kamuflaże w sezonie pierwszym, ponieważ takie te metody zostaną zmienione, slash spatchowane, slash naprawione w sezonie drugim, czyli 28 stycznia. Ten film, powiedzmy, będzie tylko służył do 28 stycznia, ponieważ to jest ogólnie strategia, która jest zajebista, dosłownie najlepsza w grze, jakie byście tylko chcieli, na kamuflaże, na expa, nawet na AFK. Dosłownie metoda na wszystko, nawet gdy wy śpicie i sobie na przykład, nie wiem, pracujecie albo idziecie na kawę, cokolwiek robicie, możecie awczyć i zdobywać ogromne ilości expa oraz, wiadomo, zabójstw, tak, zombie, z czego bardzo łatwo wtedy możecie łatwo zdobyć milion zabójstw, nie robiąc nic, aczkolwiek ogólnie polecam używać do kamuflaży i jedna strategia, pierwszą, którą wam pokażę, jest bardziej, powiedzmy, no, dla zaawansowanych graczy, ponieważ jest to strategia, która wymaga skilla, trochę umiejętności i druga jakby tutaj metoda jest bardzo łatwa, każdy ją będzie potrafił zrobić, jest bardzo łatwo i te, więc no. Bez względu na przedłużenie, jak to zwykle, no co, zostawcie łapę w górę oraz tutaj subskrypcję na dole, jeżeli byście mogli. No i co, przechodzimy do filmu. A więc tak jak mówiłem, pierw pokażę wam tą strategię trudniejszą, tak? I tutaj także pod koniec filmu pokażę wam moje ulepszenia, jakie mam na moich perkach, ulepszeniach polowych i tak dalej, co nie? A więc jak widać, jestem na rundzie 103 i tak, możecie to robić powiedzmy na jakiej chcecie rundzie, aczkolwiek ogólnie polecam to robić jak na najwyższych, ponieważ wiadomo, tym wyższa runda, tym więcej zombie, tym szybciej zrobicie headshoty, tak? I tak, dosłownie możecie stać w miejscu i zdobywać headshoty, nie kłamię, dosłownie sami spróbujcie zobaczyć, czy wam wskoczą headshoty, czy wam wskoczy złoto, czy wam wskoczy opal, czy wam wskoczy kamuflaż z zagrobu, czy też nebula. Dosłownie możecie stać w miejscu, nic nie robić i zdobywać kamuflaże, dosłownie. Strategia się wydaje bardzo łatwa, aczkolwiek kilka małych pomyłek i możecie być martwi dosłownie w sekundę, ponieważ chwilę nieuwagi, no i co, wiadomo, nie żyjecie, ponieważ jest runda 103. Lecz ja w moim filmie w miarę wyjaśnię, co robię, co będę robił, co się ogólnie dzieje, tak abyście nie zginęli, ponieważ, jak już mówiłem, chwila nieuwagi i nie żyjecie. A więc tą strategię można stosować dosłownie, wiadomo, na dowolnej rundzie. Przykładowo najlepiej moim zdaniem dla tych, co w miarę nie ogarniają, no to powiedzmy maksymalnie do rundy 55 powinno wam pójść bardzo łatwo, ponieważ od 55 rundy zombiaki mają maksymalne zdrowie oraz maksymalne ilość życia. No oczywiście to się zmienia tutaj od rundy 150, ale przyłóżmy, że nie dajecie rady na rundach 60. I tak, możecie tą strategię wykorzystać na rundzie 30. Wiadomo, przykładowo niektóre bronie na rundzie 30, 35, 40 zbytnio już nie dają rady zabijać zombiaków, co nie? Zombiaki się stają szybsze, zombiaki się stają twardsze, broń się staje coraz łatwiej, wiadomo, gorsza, z czego jest wiadomo, gorzej robić headshoty, szczególnie, że mamy ogromne ilości bossów takie jak amalgamy czy też gule, co nie? No w tym przypadku jedyne co robicie, to stoicie w miejscu i tak naprawdę całą właśnie robotę, wszystkie headshoty dla was daje pułapka, to właśnie, którą widzicie, to jest właśnie strategia pułapek. Tak, moi drodzy, pułapka daje wam headshoty.
Nie wierzycie? Sprawdźcie sami w grze. A więc na mapie Cytadele The Morts istnieją dwie pułapki, to są właśnie pułapki olejowe, które się znajdują właśnie tutaj na dziedzińcu. I dziedziniec to jest właśnie środek mapy, tutaj gdzie jak zresztą widać na gameplayu, to w sumie wam nawet pokażę na taktycznej mapie. Są to właśnie dwie pułapki oznaczone taką wiadomo pułapką niedźwiedzią. I w tym przypadku w momencie, gdy odpalicie tę pułapkę, tak, i rzucicie mołotowa, tylko wtedy, to wszystkie zabójstwa zombiaków będą się liczyły jako headshoty, jako złoto, nawet jak wbiegają gule, wiadomo, gdy potrzebujecie na przykład zrobić opal, tak, wszystko co wbiega w tą pułapkę ginie na strzała, a wy jesteście bezpieczni. Jedyne o co musicie się martwić, to tak naprawdę strzelanie w pasożyty, to są właśnie te latające muchy, one pseudo mogą was zranić, może nie do końca zabić, ale zranić, zabrać wam armor, co może prowadzić do śmierci, ponieważ istnieje też prawdopodobieństwo, że gdy gul podbiega zbyt blisko, wiadomo, on eksploduje, z czego wiadomo, zadaje wam obrażenia, to jest jedno, drugie, zabiera wam plejty, ale trzecie, blokuje wam regenerację, a regeneracja to jest wszystko w tej strategii, szczególnie gdy jesteście na bardzo wysokiej rundzie, gdyż dosłownie w momencie, gdy pułapka się skończy, wszystkie zombiaki nagle was obtoczą, tak? Tutaj właśnie w grę wchodzą takie rzeczy jak ulepszenia polowe, kazmiry i inne właśnie tutaj ulepszenia na perkach, które będę wam pokazywał pod koniec filmu. Jak zresztą widzicie, tutaj zombiaki mnie obtoczyły, ja odpalam szybko zasłonę, zbieram złom. Tak, to jest ogólnie też metoda, która nie jest wykorzystywana tylko do kamuflaży, a też właśnie do przechodzenia przez rundy, nie wydawając złomu. Zwykle wiadomo, musicie używać na takich rundach, jak wiecie, zastrzyku manglera, żeby wiadomo, łatwo zabijać zombie, mieć tak zwany legalny god mode, legalną nieśmiertelność. Lecz w tym przypadku nie wykorzystujecie nic, a pieniądze, które wiadomo, zarabiacie z powrotem, no bo zabijacie zombie, używacie pułapkę i tak naprawdę rzucacie mołotow, ale tak naprawdę nawet nie musicie kupować mołotowów, bo one są dla was dawane za darmo, ponieważ taki perk jak Sęp, tak, ten właśnie mój trzeci perk jest bardzo, bardzo mocny z tymi właśnie ulepszeniami, które wam potem pokażę, to dosłownie wam daje gwarantowane mołotowy z zombiaków, tak, w momencie, gdy już pułapka się skończy, z czego pułapka, jak już mówiłem, albo nie mówiłem, trwa 30 sekund, ale jeżeli rzucicie mołotowa, ta pułapka się staje tak jakby dwa razy mocniejsza, z czego chodzi o to, że ona zabija na strzała zombiaki. Normalnie ta pułapka nie zabija na strzała. Pseudo zabija na dwa strzały. Tu też w sumie macie na gameplayu bardzo fajny przykład, jak bardzo jest łatwo zginąć. Dosłownie eksplozja guli jest ogromna, ja nie mogę się zregenerować, powinienem użyć dawno już zasłony. Tutaj też z prawej strony mnie bił zombiak właśnie ten specjalny. Mówię o tym zombiaku z hełmem, tak, na głowie. I ten generalnie zombiak mi się odradza, ponieważ jest to bug w grze, jego jakby nie powinno być, to jest jedno, to jest inna rzecz, ale no. Ta pułapka dosłownie jest OP, jest OP, też miałem ogólnie lagi, jak widać, bo serwery Cod HQ chyba są jedne z najgorszych, jakie były od lat, jakby dosłownie. Jest to przykre, że lagujemy jakby w grze solo, grając solo, wiecie, o co chodzi. A więc tak jak mówię, mam dwie pułapki, szybko opiszę, co robię. Odpalam pułapkę, rzucam mołotowa szybko w tą pułapkę. Jeżeli pułapka tak jakby nie podpali się, ponieważ jest to olej, musicie pseudo ten olej podpalić, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, A, pułapka będzie krótsza, B, zombiaki pseudo będą ginęły, ale będą was w stanie walnąć, ponieważ będą przez tą pułapkę przebiegały i zginą w ciągu 2 sekund, a nie jednej sekundy. A właśnie chodzi o to, żeby one ginęły w ciągu jednej sekundy, więc pseudo wzmacniajcie tą pułapkę mołotowem, tak? Mołotowy oczywiście macie gwarantowane z zombiaków. Jedyne o co musicie się martwić, to strzelać właśnie wtedy te pasożyty.
I tak, nawet jeżeli się zrespi amalgam, czy tam dwa, czy trzy bossy, cokolwiek dotknie tutaj właśnie z lewej strony w przejściu wejdzie, czy też cokolwiek wbiegnie na schody, ginie. Tak, wy jesteście tu bezpieczni, póki stoicie. Jak jeżeli się ruszycie, wiadomo, albo prosto, albo w lewo, tak, wpadniecie w, wiadomo, ognie, z czego ognie, jak widać, bardzo ogromne zadaje obrażenia. Nawet jakbyście chcieli zbiec, to no musicie uważać, tak? Ponieważ ogień przed wami jest pseudo niewidzialny na schodach, ale on tam jest i go nie widać. Ta pułapka dosłownie jest tak OP, że dosłownie, jak już mówiłem, daje wam headshoty. Wszystkie zombiaki teraz, które giną, dosłownie lecą headshoty, tak, żeby nie było. Czy jak potrzebujecie zabić 10 szybko za pomocą, wiadomo, tam broni, czy za pomocą uziemienia, czy nie wiem, załóżmy robicie, jak już mówiłem, opal, czy tam 20 bez obrażeń, jest to w miarę proste. No aczkolwiek tutaj 20 bez obrażeń, tutaj no trochę trudniej, ponieważ te pasożyty na was plują. Tak, też możecie się tutaj schylać. Jak widać w tym przypadku ja tam stałem z prawej strony przy tej pułapce. Jak widać mamy też drugą pułapkę, wiadomo, używamy je naprzemiennie, ponieważ pułapka się jedna ładuje, druga, wiadomo, włączacie. Jak widać w tym przypadku musicie włączyć tę pułapkę i stanąć właśnie na tej krawędzi z boku, ponieważ w przeciwnym razie wszystkie zombiaki was będą w stanie bić, a w tym przypadku wszystkie zombiaki wybiegają właśnie z bramy, czyli za wami oraz przed wami. Wszystko, co biegnie przed wami, dosłownie wbiega, wiadomo, w ogień, tak? Nie próbuję was walnąć od lewej strony, ponieważ pathing zombiaków jest zbagowany. Oczywiście, jak już mówiłem, to wszystko zostanie naprawione i normalnie te zombiaki pewnie będą was obtaczały z lewej strony, z czego dosłownie podejdą was i wiadomo, zabiją, tak? Ja tutaj właśnie też pokazuję przykład, co robić, a czego nie robić, ponieważ ja tu bardzo łatwo zginąłem. Jeżeli czujecie, że sytuacja się robi niebezpieczna, nie macie plate'ów, nie zapomnieliście kupić amunicję, ponieważ jest to też ważne właśnie, żeby kupować amunicję. Jak widać, bardzo jest łatwo zginąć właśnie przez taką pomyłkę. Jeżeli nie macie czegoś pod kontrolą, albo nie jesteście pewni, że macie coś pod kontrolą, dosłownie odpalacie zasłonę wcześniej, tak jakby wtedy reagujecie wcześniej, albo też odpalacie zastrzyk, polecam mieć zastrzyk zawsze przy sobie. Tak, oczywiście tu ogromności, będziecie mieli ogromne ilości złomu, więc tutaj nie problem między rundą zostawić jednego zębaka, pójść kupić, wiadomo, kazmiry, albo właśnie tutaj zastrzyk manglera, mieć zawsze zasłonę tutaj, wiadomo, pod ręką, albo nawet gumy, tak? Jeżeli chcecie, możecie nawet gumy używać, jeżeli macie ich sporo i tak dalej. Wiadomo, gumy, nie musicie ich mieć, nie musicie ich priorytetyzować, ale możecie mieć, ponieważ to pseudo was może uratować właśnie z takich, powiedzmy, śmierdzących sytuacji w momencie, gdy musicie szybko uciec, bo dosłownie nie macie plate'ów, pułapka dalej działa, ale nie macie jak wyjść i tak dalej, co nie? Więc macie dwie pułapki, dosłownie naprzemiennie biegacie w tej we w te. Pamiętajcie, macie dwie zasłony, w sumie zaraz wam pokażę ulepszenia, które wam dają właśnie dwie zasłony. I przypominam, że właśnie pułapka trwa 45 sekund, więc pseudo jak użyjecie pułapki, zacznijcie sobie liczyć do 40, albo zobaczcie, jaki jest licznik w grze. Tak, na grze wtedy będziecie widzieli, ile ta pułapka trwa, ponieważ timing ogólnie moim zdaniem jest ważny, czyli jak szybko wy, wiadomo, odpalacie zasłonę, kiedy idziecie dosłownie tak, żeby perfekcyjnie zebrać ten złom i przebiec bez problemu, dosłownie nawet jak byłaby, wiadomo, dłuższa runda, wiadomo, na rundzie już 200, taka runda będzie trwała 5 minut i wtedy będzie takich rotacji będziecie robili, wiadomo, w trakcie rundy, nie wiem, 5, nie? W tym przypadku ja robię tylko dwie rotacje, ponieważ pseudo jest, wiadomo, 103 runda, z czego w takiej rundzie mamy około 300 zombie na rundę, z czego wiadomo, tylko dwie pułapki starczą, tak i tyle. Wiadomo, tym wyższe rundy, tym te rundy są dłuższe, i pseudo potrzebujecie więcej razy użyć pułapkę, ale pułapka jest wystarczająco, w sensie tak szybko się wystarczająco odnawia, że jak ta się skończy, to od razu tamta się odnawia. Jeżeli by tak nie było, to po prostu musicie pseudo grać na czas, przebiec kółko wokół mapy, albo najlepiej odpalić Kazmira możecie, to jest bardzo mocne oczywiście, tak, granat Kazmir, albo odpalić zasłonę, albo w ewentualnym takich ekstremalnych powiedzmy przypadkach odpalić właśnie tutaj Manglera, tak, zastrzyk Manglera, który dosłownie wam daje nieśmiertelność. Więc strategia jest bardzo prosta, ale jak już mówiłem, bardzo, bardzo, wydaje się bardzo naprawdę prosta, jeżeli oglądaliście, ale jeżeli jej nie robiliście, wydaje się bardzo trudna i możecie bardzo, bardzo łatwo zginąć, tak? Tak jak ja początkowo, gdy testowałem, dosłownie zginąłem chyba 3 razy w przeciągu, popełniłem 3 ogromne błędy, no i pseudo już miałem game over, bo nie miałem w ogóle żyć do końca gry. Więc tak to wygląda, rzucacie mołotowa w pułapkę, tak, wolej. Też jeżeli pseudo ten mołotow wrzucicie za szybko, to warto rzucić kolejny drugi, ponieważ pseudo pułapka może się nie podpalić, mimo że będzie ogień, to ona się nie podpali, bo będzie pseudo ogień, który zaraz gaśnie z mołotowa, bo ja zwykle rzucam pierw mołotowa, potem odpalam pułapkę, jakby robię to w trakcie, co nie? Więc zanim wiadomo, olej się wyleje, to już się pali podłoga, co nie? Co próbuję powiedzieć, zginąłem w ten sposób, więc zawsze lepiej rzucić dwa mołotowy, wiecie, i tak macie ich nieskończoność, ponieważ jak zabijecie, to jest 100 zombie w tej pułapce, to i tak z nich powypadają dosłownie 10 mołotowów, ponieważ tak OP jest ta strategia. Jeżeli byście jakieś mieli pytania na temat tej strategii, jak najbardziej zapraszamy do komentarzy, tak, tutaj jak już mówiłem, staję z prawej strony, w tej drugiej pułapce staję właśnie na tym murku. A jakbyście się stresowali, czy cokolwiek, mówię, odpalacie zasłonę, odpalacie manglera, nie ryzykujcie swoich żyć, ponieważ one są wartościowe. No i też, jak już mówiłem, kolejna w sumie rzecz jest bardzo, bardzo w sumie ważna. Ta pułapka skaluje się z tym, co trzymacie w ręku, tak? Co oznacza, że jeżeli ja mam pistolet złoty, ulepszony na trójkę, czyli maksymalnie ulepszony, ta pułapka będzie zadawała maksymalne obrażenia. Jeżeli ja bym na tej rundzie miał zielony pistolet, załóżmy raz ulepszony, no to wtedy ta pułapka nie będzie zabijała, tak? Bo ta pułapka się skaluje magicznie z waszą bronią, którą trzymacie w ręku. Przykładowo, jeżeli bym wyjął teraz miecz, to pseudo, no jest bardzo łatwo zginąć, dlatego że miecz jest słabszy, w sensie według gry ma mniejszy damage od właśnie pistoletów złotych na trójkę ulepszonych, czy jakakolwiek byłaby to broń złota, wiadomo, na trójkę ulepszona. Czy to warto wziąć pod uwagę, tak, to co trzymacie w ręku, to co jest najlepsze, najmocniejsze, tak jak tak bardzo właśnie będzie duże pułapka zadawała obrażenia, ponieważ skaluje się pułapka wraz z tym, co macie w ręku. Tak czy siak, jak widzicie, jest to bardzo proste, po prostu odpalacie zasłonę, zbieracie złom, nawet nie musicie, wiadomo, zbierać od razu tego złomu. No wiadomo, warto od razu, ponieważ on znika po jakimś tam czasie, po 2-3 minutach. Możecie od razu biec do kolejnej pułapki, jeżeli nie czujecie się na siłach bezpiecznie, albo możecie użyć Kazmir. Kazmir też będą wam wydały dosłownie gwarantowane z zombiaków, czy też inne striki, które możecie użyć, aby wiadomo, nie robić pułapki, wiadomo, strategii z pułapką. Lecz tak, możecie zdobywać expa ogromnej ilości, wiadomo, tutaj zombiaków, jeżeli zdobywacie, wiadomo, wizytówkę, zabij milion zombie, aczkolwiek tutaj głównie widziałem, ludzie używają to do właśnie headshotów, dosłownie to jest najbardziej zabawne, że macie snajperkę, stoicie z nią w ręku i dosłownie zdobywacie w ciągu, nie wiem, 10 sekund 100 headshotów, ponieważ ginie 100 zombiaków pod pułapką, co wam daje headshoty, tak? Darmowe głowy. To jest moim zdaniem bardzo, bardzo zabawne.
Okej, a to była pierwsza strategia, teraz wam pokażę drugą strategię. Druga strategia jest bardziej chillowa, w sensie musicie pseudo-realnie grać, ale też możecie wykorzystać ciekawy exploit, który jest no dosyć ciekawy i pokażę wam pod koniec filmu go. Tak, jest to oczywiście tryb reżyserski, czy też ten tryb director, czy też ten tryb ze wskazówkami, jak oni to przetłumaczyli. Tak, musicie po prostu odpalić tryb ze wskazówkami, w sumie zrobić kilka rzeczy, takie powiedzmy małe przygotowanie, no zwykle takie przygotowanie trwa 15 minut, bo dosłownie musicie zrobić w sumie jeden miecz. No zależy, jaką chcecie mieć rundę. Pseudo tutaj ludzie widziałem zwykle na Liberty Falls, jeżeli grindują kamuflaże, to chcą mieć rundę 11-12, ponieważ na tych rundach także macie specjalnych wrogów, czyli wiadomo, manglery albo w tym przypadku gule na tej mapie. I wiadomo, jeżeli robicie opal, z czego jest optymalnie robić opal oraz headshoty, moim zdaniem, to warto właśnie mieć dwie bronie, jedna pod to, druga pod to. I tak, oczywiście jeżeli nie potrzebujecie guli, możecie zostać na rundzie 11, a jeżeli potrzebujecie gulę, możecie przejść do rundy 12, więc ogólnie rundę, wiadomo, runda będzie większa, zależnie ile zrobicie mieczy, więc ja zwykle robię właśnie jeden miecz po to, żeby mieć rundę 11, ale jeżeli chcę mieć gulę, no to wiadomo, robię sobie rundę 12, czyli wiadomo, robię dodatkowy miecz, albo nawet robię sobie 3 miecze, żeby mieć rundę 13 i wtedy mam spokojnie mi się respią tutaj te gule, więc pamiętajcie, że tutaj te limity są rund, powiedzmy, zrobione w ten sposób, że tym więcej zrobicie w easter eggu, tym większą rundę będziecie mieli. Ale gdy już zrobicie pack-a-punch, pogadacie z craftem oraz tutaj wiadomo, zdobędziecie pierwszy tutaj pionek, który oczywiście wypadnie z zombiaka na rundzie 10. No i przede wszystkim oczywiście zrobicie swój pierwszy miecz, czego w tej kolejności gra wam każe oczywiście robić pierw miecz smoka, więc jeżeli nie wiecie, jak zrobić miecz smoka, no to poradnik na kanale, w playliście Black Ops 6 Zombies. A jak już zrobicie miecz smoka, tak, udajecie się w sumie do tego pomieszczenia tej zwanej jadalni, czy tutaj gdzie mamy te wszystkie rycerze. Waszym celem będzie zdobycie amuletu Danu i w tym przypadku, żeby to zrobić, strzelacie właśnie tutaj w tą pochodnię, tak, ona ogólnie, jak widać, taki laser ma, musicie po prostu ją tutaj odpowiednio przekręcić, co robili easter egga, no to wiedzą, o co chodzi, to oczywiście szybko pokażę na gameplayu ogólnie o co chodzi. Ogólnie co zrobicie? Zrobicie to, że będzie nieskończoność zombie na mapie, jeżeli będziecie stali w odpowiednim miejscu na mapie i tak, możecie to robić w trybie normalnym, aczkolwiek w normalnym trybie będzie wam to przeszkadzało, że rundy będą się, wiadomo, progresowały i z każdym razem będzie to już wyższa runda, co chwilę będzie wiadomo, runda 15, 16, 17, 18, 19, 20, gdzie już na 30, 40, 50 rundzie nie będziecie dawali rady, aczkolwiek jako że jesteśmy w trybie reżyserskim, te rundy są nieskończone te same. Co oczywiście oznacza, że możemy w nieskończoność powtarzać rundę 11 i nie mówię o po prostu zabijaniu zombie z rundy 11, bo wiadomo, każdy to wie, że łatwo sobie można grindować headshota na tym trybie. Ja mówię o ogromnej ilości hordy zombie, którą możecie zabijać ciągle. Macie nieskończoność zombie, tak jakbyście byli na rundzie 40, a jesteście na rundzie 11, czy tam 10, czy na której sobie wybraliście. Więc to jest moim zdaniem super, mega zajebista taktyka, bo dosłownie możecie mieć 25 minut, aż 2000 zabitych zombiaków, czyli to oznacza, że możecie mieć 2000 headshotów na broń.
25 minut. A więc gdy już zrobicie oczywiście amulet, ten amulet tutaj wkładacie właśnie tutaj obok tej amunicji. Tutaj właśnie obok tej amunicji macie ten pentagram, wkładacie tutaj ten amulet i od teraz, jeżeli zabijecie zombiaka tutaj w tym pomieszczeniu, będziecie ten amulet napełniali, z czego nie chcemy tego robić, ponieważ gdy już to zrobicie, zombiaki się przestaną respić. Jak widać, zombiaki się jak szalone respią wokół mnie. Tak, i chodzi o to, że podczas tego kroku po prostu się zombiaki respią i tyle, bo chodzi o to, że musisz tam zabić około 30 zombie, aby ten amulet wypełnić, ale my tego nie chcemy robić, my po prostu chcemy te zombiaki zabijać, ale nie w tym pomieszczeniu, ponieważ jak widać, gdy to robimy, dosłownie napełniamy amulet, z czego tego nie chcemy robić, więc udajemy się dosłownie na dół, znikamy stąd, tak, idziemy dosłownie sobie tutaj do tego pomieszczenia, gdzie jest craft i dosłownie od tego momentu dosłownie macie nieskończoną falę, nieskończoną ilość zombie, zawsze będziecie mieli zombie na ekranie, zawsze będzie łatwo je zabijać, ponieważ zawsze będzie niska runda, więc dosłownie sobie możecie udać tutaj się z lewej strony, stanąć sobie obok crafta i dosłownie wszystkie zombiaki będą wam w prostej linii szły, tak, tak, czasem będą wam zombiaki z tyłu pseudo wychodziły, ponieważ pseudo rundy się będą zmieniały, oczywiście będzie runda ta sama ciągle i tak dalej, bo jest limit rund, aczkolwiek tak, też mogą was właśnie od tyłu bić, aczkolwiek dosłownie sobie stoicie, tak, i nawalacie, dosłownie jak gdy potrzebujecie pójść, ulepszyć się, tak, używacie zasłony. Pamiętajcie też, żeby nie zabijać, wiadomo, zombiaków na górze, gdy to robicie, tak, idziecie sobie, wiadomo, kupić perki, tam, wiadomo, paka punch macie oczywiście z tyłu, za plecami, bardzo proste, po prostu sobie stoicie i nawalacie headshoty. Ta oczywiście strategia już jest od dawna, odkąd został w sumie tryb reżyserski wprowadzony, z czego już około 2 tygodni. Tutaj jak widać na tabeli dosłownie ta strategia mi zajęła 15 minut, żeby jakby ją przygotować i pseudo, jeżeli bym tu stał przez kolejne 20, około 2 minuty, to w ciągu 22 minut jestem w stanie zdobyć aż 2000 zombie, co znaczy, że dosłownie możecie mieć złotą broń w nie mniej niż pół godziny dosłownie, nie? Bo jeszcze wiadomo, mamy te dwa specjalne wyzwania i to wiadomo, ten mistyczne złoto. Tu też ogólnie macie amunicję, jakbyście chcieli, więc moim zdaniem bardzo, bardzo tutaj fajna strategia. Tak, też macie te pułapki, aczkolwiek też pamiętajcie, że te pułapki nie będą działały, jeżeli nie zrobicie, wiadomo, danych kroków w easter eggu z craftem, aczkolwiek wiadomo, tych pułapek kompletnie nie potrzebujecie, jest to takie powiedzmy opcjonalne. Aczkolwiek tak, jest to bardzo fajna strategia także i pseudo możecie robić, ponieważ nie ma takiego czegoś, że tu zginiecie, ponieważ zawsze zombiaki będą słabe, wasza broń jedynie będzie tylko mocniejsza. A wiadomo, nie musi być mega mocna, ponieważ jak widać niebieska jedynka dosłownie robi robotę na rundzie 11, aczkolwiek jeżeli chcecie, albo w sumie możecie, ponieważ będziecie mieli tyle hajsu, że możecie sobie pójść, ulepszyć od razu broń na drugi tier w paku, czy też wiadomo, kupić jakieś perki. Ja wiadomo, tu jak najbardziej polecam Deadshot, tak, zaraz też pokażę jakie ulepszenia, po to, żeby wiadomo, łatwo robić te headshoty, jeżeli potrzebujecie headshoty. A jeżeli potrzebujecie oczywiście tutaj zrobić opal, no to jak najbardziej po prostu zabijacie sobie gule. I tak jak mówiłem, żeby gule się respiły, musicie być przynajmniej na rundzie 12, co oznacza, że musicie właśnie zrobić drugi miecz, czyli w tym moim przypadku miecz lwa, tak? I wtedy jak zrobicie miecz lwa, będzie runda 12, co oznacza, że będą się respiły gule, tak? Co rundę będzie jeden gul. Oczywiście tutaj rundy się w trakcie będą kończyły, ponieważ pseudo zabijacie zombiaki z rundy i też oczywiście zabijacie zombiaki te, które biegną z góry, tak? Z tego amuletu, więc moim zdaniem bardzo fajna strategia i w sumie jedna ogromna rzecz, która jest dla mnie bardzo, bardzo satysfakcjonująca, taka, że dosłownie możecie spać i zdobywać kille. Tak jest.
Dobrze słyszycie, możecie sobie spać albo odejść z gry, nie wiem, pójść do roboty i dosłownie będziecie zdobywali zabójstwa. Tak OP jest ta strategia. Jedyne, czego potrzebujecie, to dosłownie jest to miecz, miecz smoka. W moim przypadku może być to jakikolwiek miecz. Polecam miecz lwa, ponieważ <laughs> miecz lwa dosłownie regeneruje tutaj armor. Lecz wiadomo, jeżeli zrobicie miecz lwa, to będzie runda 12, więc pseudo będą gule co rundę. I tak, jesteście w stanie powiedzmy zabić gulę na luzie, machając właśnie. Tutaj dosłownie jak staniecie w tym miejscu, gdzie ja teraz, pseudo na razie trochę w złej pozycji stoję, zaraz wam pokażę, w której pozycji powinniście stać, ponieważ czasem te zombiaki zaczną skręcać i powiedzmy będą szły tym wejściem z prawej strony, zmieni im się nagle pathing, ponieważ będzie leżał właśnie w tym przejściu tak zwany pionek. Jeżeli pionek leży na tutaj ziemi, to te zombiaki nagle będą skręcały, ponieważ nie chcą po tym pionku deptać. Nie wiem, czemu tak się dzieje, jakby tak jest w grze, w sumie zaraz spójrzcie sami. Jak widać, tutaj widać zresztą na gameplayu, nagle zombiaki zaczęły skręcać, w sensie mnie omijają, idą w prawo, bo dosłownie, nie wiem, przede mną leży pionek, jak widać ten złoty. Więc to jest trochę dziwne. Chodzi o to, że patrząc w prosto, zombiaki z lewej będą was biły, z czego was zabiją. Chodzi o to, że wy możecie stać w miejscu, tak, mieć wciśnięty przycisk R2 lub jakikolwiek macie tam, wiadomo, pod myszką nawet możecie sobie w programie ustawić, żeby wam ciągle klikało, dosłownie wiadomo, albo przykładowo w kontroler możecie włożyć złotówkę i wtedy te R2 jest wciśnięte, to znaczy, że pseudo będziecie ciągle machali miecz, ponieważ wystarczy, że trzymacie R2 i on ciągle będzie tym mieczem machał, co oznacza, że was nie wywali z gry, ponieważ też zabijacie zombie, a jak robicie damage, to was nie wywali, tak? I ogólnie polecam tutaj stanąć właśnie z lewej strony i pseudo patrzeć właśnie w prawo, ponieważ wtedy zombiaki będziecie zabijali z prawej, które pseudo was omijają, ale też te, które zakręcają ze schodów, z dołu, tak? Te, które właśnie są z mojej lewej, więc moim zdaniem to jest dosłownie najlepsza strategia ever, dosłownie teraz wkładacie 5 zł albo złotówkę w kontroler między R1 a R2. I w tym przypadku dosłownie wasza postać będzie machała mieczem i dosłownie możecie tak zostawić grę na 8 godzin i was nie wywali. Dosłownie będziecie zdobywali ogromne ilości expa, ogromne ilości tutaj, wiadomo, zwłaszcza killów, tak? Zabójstw, które jeżeli potrzebujecie, mówię, tak jak ja grinduję do wizytówki, jest wizytówka zdobądź milion zabójstw, obecnie mam tylko 330, bo jeszcze tego glitcha zbytnio nie miałem szansy użyć, ale tak, możecie dosłownie pójść spać, pójść do pracy, pójść na kawę, iść wysrać się, zjeść, cokolwiek byście chcieli i ta postać właśnie tutaj będzie stała, machała tym mieczem, więc moim zdaniem to jest bardzo, bardzo zabawny glitch i tak, ten glitch zostanie oczywiście naprawiony już w sezonie drugim 28 stycznia. Aczkolwiek na tą chwilę jest to bardzo zabawny glitch, dosłownie stoicie i machacie i tyle w temacie tak naprawdę, jeżeli chcecie ogromnej ilości expa. Tutaj exp się pseudokapuje, ja w ciągu 20 minut tak stojąc zdobyłem 1200 zabójstw i zdobyłem chyba 32 tysiące expa, aczkolwiek ten chyba exp się pseudo zmniejsza, tak mi się wydaje. Potem już tak bardzo mało jest nieznaczny, aczkolwiek przez noc jest wiadomo, to bardzo dużo, jeżeli idziecie spać, więc no. Więc pseudo macie dwie strategie, ale możecie je wykorzystywać na różny sposób, na headshoty, na właśnie na zabójstwa, na expa. I tutaj jak najbardziej możecie też wyjść sobie z gry, tak? Nie musicie za każdym razem tego całego procesu robić z przygotowaniem, możecie sobie wyjść z gry, zapisać grę, tak? Jutro załóżmy jutro wrócić, albo w ogóle możecie sobie grę zostawić, nie? <laughs> Włączoną i niech ona sobie tu macha tym mieczem, aczkolwiek tak, jeżeli wyjdziecie z gry i zapiszecie i gdy wrócicie, to musicie od nowa ten krok z medalionem zrobić jakby na nowo, ponieważ ten medalion jakby zniknie, zombiaki się nie będą respiły, więc musicie po prostu od nowa zrobić medalion i ten medalion właśnie postawić tam, gdzie są te rycerze, aby ponownie się zombiaki zaczęły respić. I tak, to jest to najlepsza metoda, najszybsza metoda na zdobywanie jakby ogromnej ilości zabójstw, ponieważ grając normalnie, wiadomo, rundę 100, 200, 100 pułapką, którą pokazywałem, czy 300, zdobędziecie więcej zabójstw na godzinę, tak? Na minutę będzie wam wpadało więcej tutaj tysięcy zombiaków na wasze konto. Tutaj jako bonus wam pokażę właśnie strategię z manglerem, to chyba każdy z was ją wie. Tutaj ogólnie warto tą strategię używać, gdy macie zasoby, czyli wiadomo, złom, dosłownie kraftujecie manglera, tak, macie stół i to jest ogólnie najszybsza metoda w grze, na jaką możecie zdobywać ogromne ilości zabójstw, czy też wiadomo, expa, tak, moim zdaniem, a może nie expa, wiadomo, expa najlepiej, wiadomo, robić rundę 30, exfil i tak dalej, ale no, jeżeli robicie wizytówkę na milion zabójstw, to dosłownie to jest perfekto, dosłownie tutaj stoicie manglerem, nawalacie, tak, wszystkie zombiaki schodzą, jestem ogólnie na spawnie w piwnicy i dosłownie nawalam wszystkie zombiaki, jakieś respy, pająki, cokolwiek, gule, nie mają szans, ponieważ no macie legalny godmod, tak, macie legalną nieśmiertelność i w momencie wam, gdy się kończy, tak, dosłownie rzucacie Kazmira, mołotowy, szybko, wiadomo, używacie zasłony, kupujecie kolejnego manglera, jeżeli macie, wiadomo, złom, jak widzicie mam 35 tysięcy i z czego od 60 rundy, na 60 rundzie miałem 48 tysięcy złomu. Jak widać już przy rundzie tutaj chyba setnej straciłem chyba 12 tysięcy złomu, więc pseudo, wiadomo, część zarabiam, część wydaję na, wiadomo, zastrzyk. Tak, każdy zastrzyk kosztuje mnie 2,5 tysiąca, aczkolwiek jeżeli wam się skończy tutaj złom, to dosłownie idziecie na strategię z pułapką, tak, i tam dosłownie nie wydajecie złomu, zarabiacie złom, tak, zabijając zombie, stojąc w miejscu i dosłownie wracacie do tej strategii, ponieważ ta strategia jest szybsza niż ta pułapka z olejem, tak, ale wiadomo, ta pułapka z olejem jest darmową strategią. Ta, którą widzicie, jest szybszą, ale jest płatną, tak, więc pseudo macie, wiadomo, dwa wyjścia, dwa wybory, zależnie czy macie złom, czy nie macie złomu, więc moim zdaniem jest perfekto i trochę szkoda, że to tutaj zostanie to wszystko znerfione. Jeszcze rozumiem tą pułapkę z olejem, prawdopodobnie też spawny tutaj w tym miejscu zostaną zmniejszone, ponieważ dosłownie tutaj w 96 godzin możecie wbić maksymalną rundę, co jest moim zdaniem zabawne, tak jest, moi drodzy, maksymalną rundę, czyli rundę 999, jest to maksymalna runda. I tak, oczywiście jak najbardziej możecie wyjść sobie, zapisać, grać ile tam chcecie godzin dziennie, aby zdobywać ogromne ilości zabójstw, więc moim zdaniem perfekto. Pod kamuflaże, pod expa, wybierzcie co chcecie, a teraz przejdziemy oczywiście do ulepszeń, jakie potrzebujecie, jakie ja polecam na dane strategie. Przejdźmy do menu ulepszeń. Okej, a więc już jesteśmy już w menu i jak widać mamy tutaj uzbrojenie, wchodzimy oczywiście usprawnienie, to wam szybko pokażę, co ja używałem i to oczywiście tutaj będę nawiązywał do strategii numer 1, czyli ta pułapka z olejem, numer 2, czyli ta, wiadomo, strategia z trybem ze wskazówkami oraz wiadomo, strategia numer 3, z czego wiadomo, tutaj te ulepszenia zbytnio nie będą ważne, ponieważ tam będziecie zwykle manglerem. A więc jak widać na tutaj staminapie mam biegacza oraz Trudny cel, więc będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tak, tutaj jak widać mam ostatnie życzenie, z czego wiadomo, to jest bardzo dobre, ponieważ w momencie, gdy nie zginiecie, to nie zginiecie. I tutaj w sumie to jest nieważne, bo tutaj to jest pod koopa. Jeśli chodzi o Jaggera, jak najbardziej polecam pirobiotyka. Jakby 300 zdrowia mnie jakby wiele razy uratowało jakby tutaj dupę, dosłownie mając 50% więcej zdrowia, w sensie 50 punktów. Moim zdaniem to jest bardzo znaczne w strategii z olejem, tak? Tu mamy też oczywiście jak najbardziej, to jest dosłownie must, musicie to mieć, to jest najlepsze, co jest w grze, utwardzone płyty. Jeśli chodzi o maczetę, to mamy oczywiście espresso oraz tutaj w sumie to jest nieważne, ale jak najbardziej nacięcie oraz gnięcie. Jeśli chodzi tutaj o speed cole, to mamy super ładowanie oraz zwinny miotacz. Moi drodzy, najważniejszy perk ever w tej całej strategii właśnie zdobywanie mołotowów za darmo oraz kazmirów lub ogólnie więcej złomu jest właśnie to sęp. I tutaj sęp jak najbardziej cuchnące wsparcie oraz najważniejszy wybredny smakosz, tak? Picky Eater jest najważniejszym moim zdaniem tutaj argumentem, ponieważ dostajecie dosłownie darmowe, wiadomo, mołotowy lub cokolwiek, to co macie w ekwipunku dostajecie za darmo, tak? Więc jak macie kazmiry i mołotowy, będziecie dostawali takie zgadliście, mołotowy oraz kazmiry za darmo z zombiaków. Jeśli chodzi o Dr. Gibki, jak najbardziej tutaj mistrz ślizgów oraz trybolog, dwa najlepsze na powiedzmy high rundy, na przetrwanie i tak dalej, co nie? Jeśli chodzi tutaj o strategię drugą na trybie ze wskazówkami, tutaj jak najbardziej oczywiście trupia głowa, trupi rozkład, aczkolwiek jeżeli używacie tutaj wiadomo shotgunów albo snajperek i robicie headshoty z tego, to polecam jak najbardziej tutaj trupie uderzenie, ponieważ macie podwójne obrażenia, aczkolwiek to będzie wam niepotrzebne na rundzie 11, więc jak najbardziej trupia głowa oraz trupi rozkład. I finalnie jeśli chodzi o perk żywiołówka, cytrusowe skupienie oraz jagodowe orzeźwienie. Modyfikacje amunicji nie są ważne, aczkolwiek ja ogólnie na tutaj mojej broni posiadam uziemienie, ponieważ jest jakby bardzo dobre, szczególnie gdy macie uderzenie pioruna oraz przedłużenie. I tak, istnieje też inna strategia z RPG-iem, której nie pokażę w tym filmie, ponieważ jest dosyć hardkorowa i wtedy trzeba mieć skilla, żeby ją robić na rundzie setnej. W sensie ona działa tak na rundzie 40, 50, 60, ale no dalej jest, trzeba mieć powiedzmy skilla, którego ja nawet nie posiadam, więc zbytnio wam nie pokażę, aczkolwiek pokażę wam właśnie tutaj kurację światem, ponieważ ta strategia generalnie nawiązuje do strzelania z RPG w nieskończoność, gdy macie właśnie kurację światłem na broni. I tutaj, żeby nie było, mam podwójne działanie oraz dłuższe życie. Jeżeli byście chcieli widzieć strategię z RPG-iem, to dajcie znać, mogę wam jak najbardziej tutaj nagrać ten film, aczkolwiek jeżeli byłaby taka dosyć powiedzmy większa ilość osób, która by chciała widzieć ten film na kanale. Ale no ogólnie moim zdaniem uważam, że podwójne działanie oraz dłuższe życie to są to dwa najlepsze tutaj ulepszenia. No tutaj trudno powiedzieć, co jest najlepsze, bo wiadomo, zależnie jaką mapę gracie, co robicie, co nie, to jest właśnie piękne w tych ulepszeniach specjalnych, że zależnie czy gracie Terminus, czy Liberty Falls, czy dosłownie Cytadelę, te ulepszenia pseudo się będą różniły, aczkolwiek ja uważam, moim zdaniem zasłona elektryczna jest najlepsza, ponieważ was chroni, tak, chroni was przed zombiakami, dosłownie znikacie. I tu jak najbardziej polecam grupową zasłonę, w sumie to jest nieważne, ale polecam to, żeby nie używać tego w solo. I tu jak najbardziej właśnie dodatkowy macie ładunek, czyli dodatkowy ładunek macie dwa zamiast jednego. Moim zdaniem bardzo dobre w momencie, gdy użyjecie jeden, drugi już ładujecie pułapką olejową.
Tu jeszcze jako powiedzmy drugie ulepszenie, które często używamy, które pseudo byłoby wartościowe na strategii z olejem bądź strategii z tutaj wiadomo, z manglerem. Bo raczej na trybie ze wskazówkami nie potrzebujecie tej ochrony, lecz moim zdaniem szalona gwardia jest bardzo mocna, szalony ostrzał jest bardzo mocny, ponieważ wtedy nie musicie jakby przeładować broni oraz wydłuża czas trwania szalonej gwardii, z czego wasza gwardia trwa dłużej. Przypominam, że gdy użyjecie gwardii, gdy was zombiaki biją, one was nie ranią, tak, tylko wam zabierają plejty. I za każdym razem jak zombiaka zabijecie, wam daje dodatkowe plejty, więc pseudo jesteście nieśmiertelni. Szczególnie gdy macie miecz w ręku, który zabija wszystko na strzała, co jest przed wami, więc tak, gwardia jest bardzo mocna na Cytadele The Morts. A więc moi drodzy, oto były te strategie na kamuflaże, na expa, na high randy, na cokolwiek byście chcieli. Powiedzmy takie kilka moich słów, bo tutaj w sumie od dawna chciałem nagrać film od high randów i też jako, że zabieram się powoli za high randy, ponieważ tak jest, moi drodzy, oficjalnie rozpoczynam drogę do miliona, także życzcie mi powodzenia. Trochę to zajmie, aczkolwiek liczyłem, że szacowane by mi zajęło to około tak 80 godzin, jeżeli bym, no wiadomo, ogarniał sporo w grze i tak dalej, co nie, więc no. Pseudo 8 godzin dziennie, no i macie 10 dni, no i macie milion zabójstw, z czego jest to ogromna ilość. Tak czy inaczej to było na tyle, jeśli chodzi o ten film, także byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście mogli zostawić łapę w górę oraz dla nowych. No to jakby co wy jeszcze robicie ze swoim życiem, jeżeli nie subskrybujecie kanału Makler Games, that's crazy, man. Tak czy inaczej, dzięki, no i co, do usłyszenia, powodzenia i na razie, Makler out.